Był to zwykły dzień, jeden z wielu podobnych w jego uporządkowanym życiu. Przynajmniej do momentu, gdy usłyszał melodyjny śmiech dobiegający z sąsiedniego stolika. Podniósł wzrok i zobaczył ją. Młodą kobietę o ciemnej skórze i kręconych włosach, rozmawiającą z kelnerką łamanym polskim, przeplatając go angielskimi słowami. Jej uśmiech rozświetlał całą twarz, a w oczach miała iskry rozbawienia, gdy próbowała zamówić kawę. Poproszę um, kawa z, jak to się mówi, mlekiem? Próbowała, a jej akcent zdradzał, że nie jest stąd. Cafe latte? Zasugerowała kelnerka. Tak, tak, cafe latte. Dziękuję bardzo, odpowiedziała z entuzjazmem, wyraźnie zadowolona z małego językowego zwycięstwa. Marek nie mógł oderwać od niej wzroku. Było w niej coś, co przykuwało uwagę. Nie tylko egzotyczna uroda, ale przede wszystkim energia i radość życia, które zdawały się z niej emanować. Zanim zdążył się powstrzymać, wstał i podszedł do jej stolika. Przepraszam, zaczął, czując nagłą suchość w ustach. Słyszałem, że masz problemy z polskim. Mogę jakoś pomóc? Kobieta spojrzała na niego z zaskoczeniem, a potem uśmiechnęła się szeroko. Och, dziękuję. Mój polski jest, jak to się mówi, okropny? Zaśmiała się. Nie jest tak źle, odpowiedział Marek, również się uśmiechając. Jestem Marek. Amara Osei, przedstawiła się, wyciągając dłoń. Z Ghany, ale mieszkam teraz w Krakowie. Jestem tu na stypendium doktoranckim. Antropologia kulturowa. Marek uścisnął jej dłoń, czując dziwne mrowienie w palcach. Mogę się przysiąść? Zapytał, wskazując na wolne krzesło przy jej stoliku. Oczywiście, odpowiedziała Amara, gestem zapraszając go, by usiadł. To przypadkowe spotkanie zapoczątkowało coś, czego żadne z nich się nie spodziewało. Rozmawiali przez godziny. O Krakowie, o Polsce, o Ghanie, o jej badaniach nad wpływem migracji na tożsamość kulturową, o jego projektach architektonicznych. Marek był zafascynowany jej perspektywą, sposobem, w jaki postrzegała jego miasto, z mieszanką zachwytu i analitycznego spojrzenia badaczki. Wiesz, co mnie najbardziej zaskoczyło w Polsce? Zapytała Amara, gdy słońce zaczynało już zachodzić, a oni wciąż siedzieli w kawiarni. To, jak bardzo ludzie są przywiązani do tradycji, a jednocześnie jak bardzo są nowocześni. To fascynujący paradoks. Marek nigdy wcześniej nie myślał o tym w ten sposób. Przez całe życie mieszkał w Krakowie, a ona, przybysz z innego kontynentu, Potrafiła dostrzec coś, co dla niego było niewidoczne. Może mogłabyś mi pokazać Kraków z twojej perspektywy? Zaproponował, zaskakując samego siebie swoją śmiałością. A ja w zamian pomogę ci z polskim. Amara zawahała się przez moment, po czym skinęła głową. Chętnie, to uczciwa wymiana. Przez następne tygodnie spotykali się regularnie. Marek pokazywał Amarze zakątki Krakowa, których nie znajdzie się w przewodnikach, a ona uczyła go patrzeć na jego własne miasto nowymi oczami. Pomagał jej z polskim, a ona opowiadała mu o Ganie, o Akrze, gdzie dorastała, o tradycjach ludu Ashanti, z którego pochodziła jej matka. Pewnego wieczoru, gdy spacerowali wzdłuż Wisły, Marek uświadomił sobie, że zakochał się w Amarze. Nie chodziło tylko o jej urodę czy inteligencję. Zakochał się w jej sposobie bycia, w jej odwadze, w tym, jak potrafiła odnaleźć się w obcym kraju, nie tracąc swojej tożsamości. Amara, zaczął, zatrzymując się nagle, chyba się w tobie zakochałem. Spojrzała na niego, a w jej oczach odbijały się światła miasta. Wiem, odpowiedziała cicho, i chyba ja też się w tobie zakochałam. Pocałował ją wtedy pod rozgwieżdżonym niebem z szumem Wisły w tle. Czuł, jakby wszystkie elementy jego życia nagle ułożyły się w idealną całość. Ale nie wiedział jeszcze, że ich miłość zostanie wystawiona na próbę. Próbę, której nie spodziewał się, że będzie musiał stawić czoła. Próbę, która zmusi go do konfrontacji z własnymi uprzedzeniami, z oczekiwaniami rodziny i z presją społeczną, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył. Związek Marka i Amary rozkwitał z każdym dniem. Kraków, z jego wąskimi uliczkami, zabytkowymi kamienicami i parkami, stał się scenerią ich miłości. Wspólnie odkrywali miasto. Ona z entuzjazmem kogoś, kto widzi wszystko po raz pierwszy. On z nową perspektywą, jaką dała mu jej obecność. Amara wprowadziła się do jego mieszkania w kamienicy na Kazimierzu po trzech miesiącach znajomości. Było to spontaniczne, może nawet zbyt szybkie, ale oboje czuli, że to właściwa decyzja. Jej rzeczy, kolorowe tkaniny z Ghany, rzeźby i książki wniosły nowe życie do jego sterylnego, minimalistycznego mieszkania. Twoje mieszkanie było jak projekt architektoniczny, a nie jak dom, żartowała, wieszając na ścianie tradycyjną ganijską tkaninę kente w żywych kolorach. Potrzebowało trochę duszy. Marek musiał przyznać, że miała rację. Jego życie przed poznaniem Amary było uporządkowane, przewidywalne i nudne. Ona wniosła do niego kolor, spontaniczność i radość. Jednak nie wszystko było idealne. Pierwsze trudności pojawiły się, gdy Marek przedstawił Amarę swoim rodzicom. Barbara i Andrzej Nowiccy, emerytowani nauczyciele z małego miasteczka pod Krakowem, Byli ludźmi o tradycyjnych poglądach. Nigdy nie podróżowali poza Europę, a ich kontakt z osobami o innym kolorze skóry ograniczał się do tego, co widzieli w telewizji. Spotkanie odbyło się w rodzinnym domu Nowickich, przytulnym, choć nieco staroświeckim domu z ogrodem pełnym róż, które były pasją Barbary. Marek był zdenerwowany, ale starał się tego nie okazywać. Amara, ubrana w elegancką sukienkę, z włosami upiętymi w staranny kok, wyglądała pięknie, choć on widział napięcie w jej oczach. Mamo, tato, to jest Amara, przedstawił ją, ściskając jej dłoń dla dodania otuchy. Barbara Nowicka zastygła na moment, jej uśmiech stał się sztywny. Andrzej wyciągnął dłoń po krótkiej chwili wahania. Miło cię poznać, Amaro, powiedział, choć jego ton był bardziej formalny niż serdeczny. Mnie również bardzo miło, odpowiedziała Amara, starając się brzmieć pewnie. Marek tyle mi o was opowiadał. Obiad był niezręczny. Barbara zadawała Amarze pytania, które choć nie były otwarcie nieuprzejme, zdradzały jej nieznajomość świata poza Polską. A jak tam w Afryce? Macie tam, no wiesz, normalne domy? Czy mieszkacie w takich, jak to się nazywa? Mamo! Przerwał jej Marek, czując, jak jego twarz płonie ze wstydu. W Akrze, stolicy Ghany, skąd pochodzę, mamy nowoczesne budynki, centra handlowe, uniwersytety, odpowiedziała spokojnie Amara. Moi rodzice mieszkają w domu bardzo podobnym do waszego, tylko zamiast róż mama uprawia hibiskusy. Barbara wyglądała na zaskoczoną. Och, naprawdę? Nie wiedziałam, w telewizji zawsze pokazują te, no wiesz, wioski? Podpowiedziała Amara. Tak, są też tradycyjne wioski. Podobnie jak w Polsce macie wiejskie gospodarstwa. Ghana jest zróżnicowanym krajem, tak jak każdy inny. Marek był pod wrażeniem jej opanowania, sposobu, w jaki edukował jego rodziców bez okazywania urazy. Ale widział też, jak bardzo się stara, jak wiele energii ją to kosztuje. Po obiedzie, gdy Amara pomagała Barbarze w kuchni, Andrzej wziął Marka na bok. Synu, ona jest inna, powiedział cicho. Czy ty naprawdę myślisz, że to może się udać? Pomyślałeś o dzieciach? Jak będą wyglądać? Jak będą traktowane? Marek poczuł, jak narasta w nim gniew. Tato, kocham ją, a to, jak wyglądają nasze potencjalne dzieci, jest chyba najmniej istotną rzeczą. Andrzej westchnął. Marek, nie chodzi tylko o wygląd. Chodzi o kulturę, tradycję, wartości. Ona jest z innego świata. Poznaj ją lepiej, zanim wydasz osąd, odpowiedział Marek, starając się zachować spokój. Daj jej szansę. Ale widział w oczach ojca, że to nie będzie łatwe. W drodze powrotnej do Krakowa w samochodzie panowała cisza. W końcu Amara przerwała milczenie. Twoi rodzice są mili, Powiedziała, choć jej głos zdradzał, że nie do końca w to wierzy. Przepraszam za nich, odpowiedział Marek. Oni, oni po prostu nie są przyzwyczajeni do różnorodności. Rozumiem to, odpowiedziała Amara. Moi rodzice też byli zaskoczeni, gdy powiedziałam im, że spotykam się z Polakiem. Ale oni przynajmniej starają się cię poznać, nawet przez te nasze rozmowy wideo. Marek poczuł ukłucie winy. Rodzice Amary, mimo że byli tysiące kilometrów stąd, wykazywali więcej otwartości niż jego własni, którzy mieszkali zaledwie godzinę drogi od Krakowa. Daj im czas, dodała Amara, kładąc dłoń na jego ramieniu. To dla nich nowe doświadczenie, ale czas nie przynosił poprawy. Rodzice Marka, choć nigdy otwarcie nie wyrazili sprzeciwu wobec związku syna, pozostawali chłodni wobec Amary. Ich spotkania były rzadkie i zawsze pełne napięcia. Problemy nie ograniczały się do rodziny Marka. Na ulicach Krakowa często spotykali się z zaciekawionymi, a czasem wrogimi spojrzeniami. Kelnerzy w restauracjach czasami ignorowali Amarę, zwracając się tylko do Marka. Zdarzały się też komentarze, ciche, ale słyszalne, rzucane przez przechodniów. Co ona w nim widzi? Co on w niej widzi? Pewnie dla papierów. Marek starał się to ignorować, ale widział, jak bardzo rani to Amarę, mimo jej pozornego opanowania. Widział, jak jej uśmiech gaśnie, gdy słyszała te szepty, jak jej ramiona się napinają, gdy czuła na sobie czyjeś spojrzenie. Jednocześnie w jego pracy zaczęły pojawiać się problemy. Jego szef, Tomasz Wiśniewski, starszy architekt o konserwatywnych poglądach, zaczął traktować go inaczej, odkąd dowiedział się o Amarze. Marek, czy ty na pewno wiesz, co robisz? Zapytał go pewnego dnia, gdy zostali sami w biurze. Wiesz, że mamy klientów, którzy są tradycyjni. Nie wszyscy zrozumieją twój wybór. Mój wybór? Powtórzył Marek, czując, jak narasta w nim gniew. Mówisz o mojej partnerce, Tomaszu. O kobiecie, którą kocham. Tomasz wzruszył ramionami. Ja tylko mówię, że to może wpłynąć na twoją karierę. Pomyśl o tym. Marek wrócił tego dnia do domu wściekły i zraniony. Amara od razu wyczuła, że coś jest nie tak. Co się stało? Zapytała, odkładając książkę, którą czytała. Marek zawahał się. Nie chciał jej martwić, ale też nie chciał przed nią niczego ukrywać. Tomasz zasugerował, że nasz związek może zaszkodzić mojej karierze. Amara westchnęła ciężko, jakby spodziewała się czegoś takiego. Marek, może powinniśmy porozmawiać o tym, co się dzieje. O tych wszystkich spojrzeniach, komentarzach, o twoich rodzicach, o twoim szefie. Nie, nie, przerwał jej. To nic takiego, ludzie muszą się przyzwyczaić, z czasem będzie lepiej. Ale oboje wiedzieli, że to nie jest prawda. Z każdym dniem presja rosła, a ich związek tak piękny i pełen miłości, gdy byli sami, Zaczynał się uginać pod ciężarem społecznych oczekiwań i uprzedzeń. Marek nie wiedział jeszcze, że najgorsze dopiero nadejdzie. Moment, który wystawi na próbę nie tylko ich miłość, ale również jego własny charakter i wartości. Moment, który zmieni ich życie na zawsze. Nadeszła wiosna, a wraz z nią pierwsza rocznica ich związku. Marek planował coś specjalnego. Kolację w eleganckiej restauracji na rynku głównym, a potem sięgnął do kieszeni marynarki, gdzie spoczywało małe, aksamitne pudełeczko z pierścionkiem. Był to prosty, elegancki pierścionek z białego złota z małym diamentem. Niezbyt ostentacyjny, ale piękny i pełen znaczenia. Amara wyglądała olśniewająco w czerwonej sukience, która podkreślała jej smukłą sylwetkę. Jej włosy, zazwyczaj upięte lub splecione w warkocze, tym razem opadały swobodnie na ramiona. Marek nie mógł oderwać od niej wzroku. „Wyglądasz przepięknie”, powiedział, całując ją delikatnie. Uśmiechnęła się, ale Marek zauważył cień w jej oczach. Ostatnie miesiące były trudne. Jej badania nad migracją i tożsamością kulturową, choć fascynujące, przynosiły jej też wiele frustracji. Spotykała się z niechęcią niektórych respondentów, z trudnościami w dostępie do danych, z niezrozumieniem ze strony niektórych profesorów. Wszystko w porządku? Zapytał, gdy siedzieli już przy stoliku w restauracji. Tak, po prostu zmęczenie, odpowiedziała, próbując się uśmiechnąć. Ten tydzień był intensywny. Marek ścisnął jej dłoń. Wiem, ale dziś jest nasz wieczór. Żadnych zmartwień, żadnych problemów. Tylko ty i ja. Kolacja przebiegała idealnie. Jedzenie było wyśmienite, wino doskonałe, a rozmowa płynęła swobodnie, jak zawsze między nimi. Marek opowiadał o nowym projekcie, renowacji zabytkowej kamienicy na Kazimierzu, a Mara dzieliła się odkryciami ze swoich badań. Na moment zapomnieli o wszystkich trudnościach, o spojrzeniach, o szeptach, o napięciu, które towarzyszyło im na co dzień. Gdy kelner przyniósł deser, czekoladowy fondant, ulubiony Amary, Marek poczuł, jak jego serce przyspiesza. To był moment, na który czekał. Amara! Zaczął, sięgając do kieszeni. Ten rok był najpiękniejszym rokiem mojego życia. Pokazałaś mi świat, którego nie znałem. Nauczyłaś mnie patrzeć inaczej, czuć głębiej. Kocham cię i chcę spędzić z tobą resztę życia. Wyjął pudełeczko i otworzył je, ukazując pierścionek. Czy wyjdziesz za mnie? Oczy Amary rozszerzyły się, a na jej twarzy pojawił się wyraz zaskoczenia a potem radości. Tak, odpowiedziała, a jej głos drżał z emocji. Tak, Marek, wyjdę za ciebie. Wsunął pierścionek na jej palec, a potem pochylił się, by ją pocałować. W tym momencie usłyszeli brawa. Kilku gości restauracji, którzy byli świadkami oświadczyn, klaskało i uśmiechało się do nich. Marek poczuł przypływ szczęścia i dumy, ale nie wszyscy reagowali entuzjastycznie. Z sąsiedniego stolika dobiegł ich cichy, ale wyraźnie słyszalny komentarz. Co za zmarnowanie dobrego Polaka! Tyle pięknych polskich dziewczyn, a on wybiera... Marek poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Spojrzał na Amarę, która zastygła, jej uśmiech zgasł, a oczy napełniły się bólem. Ignoruj ich, szepnął, ściskając jej dłoń. Oni nic nie wiedzą o nas, o naszej miłości. Amara skinęła głową, ale radość momentu została zburzona. Dokończyli kolację w ciszy, a potem wrócili do domu, gdzie Amara natychmiast zdjęła pierścionek i położyła go na stoliku nocnym. Może to był błąd, powiedziała cicho, siadając na łóżku. Co? Oświadczyny? Zapytał Marek, czując ukłucie strachu. Nie, nie oświadczyny, odpowiedziała, patrząc mu prosto w oczy. Myślenie, że możemy żyć normalnie tutaj, w Polsce, że ludzie nas zaakceptują. Marek usiadł obok niej, obejmując ją ramieniem. Daj im czas, Amara. Zmiana myślenia zajmuje lata, pokolenia. Ale czy my mamy tyle czasu? Zapytała, a w jej głosie brzmiało zmęczenie. Czy chcemy żyć w ciągłym napięciu? A co z naszymi dziećmi? Jak będą traktowane? Marek nie miał odpowiedzi. Sam zadawał sobie te pytania, szczególnie po rozmowie z ojcem. Następnego dnia Marek poszedł do pracy, wciąż myśląc o wczorajszym wieczorze, o radości oświadczyn i goryczy, która po nich nastąpiła. Był tak pogrążony w myślach, że nie zauważył, jak Tomasz wchodzi do jego biura. Marek, musimy porozmawiać, powiedział szef, zamykając za sobą drzwi. Tomasz usiadł naprzeciwko niego, jego twarz była poważna. Słyszałem, że się zaręczyłeś. Marek zmarszczył brwi. Tak, to prawda, ale nie rozumiem, co to ma wspólnego z moją pracą. Tomasz westchnął. Marek, jesteś utalentowanym architektem, masz przed sobą świetlaną przyszłość, ale musisz zrozumieć, że twoje wybory osobiste wpływają na firmę. Mamy klientów, partnerów biznesowych, którzy są tradycyjni. Mówisz o rasistach, przerwał mu Marek, czując narastający gniew. Nie używałbym tak mocnych słów, odpowiedział Tomasz, krzywiąc się lekko. Oni po prostu cenią tradycyjne wartości, polską kulturę, polską rodzinę. A moja rodzina z Amarą nie będzie wystarczająco polska? Zapytał Marek, wstając z krzesła.
Mimo że będziemy mieszkać w Polsce, mówić po polsku, szanować polskie tradycje? Tomasz również wstał. Marek, nie bądź naiwny, wiesz, o co mi chodzi. Zastanów się dobrze, czy to jest droga, którą chcesz iść. Mamy dla ciebie wielkie plany, partnerstwo w firmie, międzynarodowe projekty, ale musisz być odpowiednim reprezentantem firmy. Marek patrzył na swojego szefa z niedowierzaniem. Człowiek, którego szanował, któremu ufał, właśnie zasugerował, że powinien wybierać między karierą a miłością swojego życia. Czy ty właśnie stawiasz mi ultimatum? Zapytał cicho. Tomasz wzruszył ramionami. Nazwij to, jak chcesz. Ja tylko mówię, jak wygląda rzeczywistość. Przemyśl to. Po wyjściu Tomasza Marek siedział przy biurku, czując, jak jego świat się rozpada. Wszystko, na co pracował, jego kariera, jego reputacja, jego miejsce w społeczeństwie, nagle stanęło pod znakiem zapytania. A wszystko dlatego, że zakochał się w kobiecie o innym kolorze skóry. Tego wieczoru, gdy wrócił do domu, Amara od razu wyczuła, że coś jest nie tak. Siedziała przy stole, pracując nad swoją dysertacją, ale odłożyła laptop, gdy tylko wszedł. Co się stało? Zapytała, widząc jego twarz. Marek zawahał się. Nie chciał jej martwić, ale wiedział, że musi być z nią szczery. Tomasz zasugerował, że nasz związek może zaszkodzić mojej karierze, że mogę stracić szansę na partnerstwo w firmie. Amara westchnęła ciężko, jakby spodziewała się czegoś takiego. I co zamierzasz zrobić? Marek spojrzał na nią z zaskoczeniem. Co masz na myśli? Oczywiście, że wybiorę ciebie. Zawsze wybiorę ciebie. Ale nawet gdy wypowiadał te słowa, czuł cień wątpliwości. Nie co do miłości do Amary, to było pewne jak wschód słońca, ale co do swojej odwagi, swojej gotowości do poświęceń, do stawienia czoła społeczeństwu, które nie było gotowe ich zaakceptować. Amara patrzyła na niego długo, jakby czytała w jego myślach. Marek, ja nie chcę, żebyś musiał wybierać. Nie chcę być przeszkodą w twojej karierze, w twoim życiu. Nie jesteś przeszkodą, zaprotestował. Jesteś najlepszą rzeczą, jaka mi się przydarzyła. Uśmiechnęła się smutno. Ale świat nie pozwala nam o tym zapomnieć, prawda? Że jestem inna, że nie pasuję do twojego życia, do twojej rodziny, do twojej pracy. Marek poczuł, jak jego serce ściska się z bólu. Chciał zaprzeczyć, powiedzieć, że to nieprawda, że wszystko będzie dobrze, ale słowa uwięzły mu w gardle, bo wiedział, że w pewnym sensie ma rację. Tej nocy leżeli obok siebie, nie śpiąc, każde pogrążone we własnych myślach. Marek zastanawiał się, co powinien zrobić, jaką decyzję podjąć. Kochał Amarę całym sercem, ale czy miał odwagę, by stawić czoła całemu światu dla tej miłości? Czy był gotów zrezygnować z kariery, Z akceptacji społecznej, z spokojnego życia? Nie wiedział jeszcze, że odpowiedź na to pytanie przyjdzie szybciej niż się spodziewał i w okolicznościach, których nigdy by nie przewidział. Okolicznościach, które wystawią na próbę nie tylko jego miłość do Amary, ale również jego własny charakter i wartości. Nadszedł dzień firmowego przyjęcia, corocznego wydarzenia, na którym pracownicy biura architektonicznego spotykali się z klientami, partnerami biznesowymi i potencjalnymi inwestorami. Odbywało się ono w eleganckiej restauracji na Wawelu z widokiem na Wisłę. Marek, jako jeden z czołowych architektów firmy, musiał tam być, a jako narzeczony chciał zabrać ze sobą Amarę. Jesteś pewien, że to dobry pomysł? Zapytała Amara, gdy przygotowywali się do wyjścia. Miała na sobie elegancką granatową suknię, która podkreślała jej smukłą sylwetkę. Włosy upiętła w staranny kok, a na szyi miała delikatny naszyjnik. Prezent od Marka na ich pierwsze wspólne święta. Oczywiście, odpowiedział Marek, choć w jego głosie nie było pewności. Jesteś moją narzeczoną. Twoje miejsce jest przy mnie. Amara spojrzała na niego uważnie.